Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim już odcinku z gry Resident Evil 2. Liczby się zgadzają. I w tym odcinku po prostu wejdziemy sobie do RPD Raccoon Police, do komendy, do komisariatu, jak zwał, tak zwał. Zaczynamy od razu, jeden po drugim nagrywam, także bez przerwy lecimy dalej na świeżo. Oczywiście jeszcze zachęcam do dwóch ważnych rzeczy, czyli
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
i oczywiście wiadomo, po wykonaniu tych prostych czynności wszystkim będzie żyło się lepiej. <laughs> Ja jeszcze tylko zrobię małe cyk-cyk. Okej, małe cyk-cyk nie wyszło. A czekaj, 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 czekaj. Nie, nie wyszło. Wy widzicie, ja tego nie widzę. Znaczy, ja widzę, wy tego nie widzicie, ale mam tutaj mały techniczny gówniak, który muszę szybko ogarnąć. Nie wiem, dlaczego tak jest, że mi się tutaj obraz rozjeżdża. Troszeczkę. Tak trochę do dupy. Moment, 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 bo nie może tak być. Why? Ale mogę zrobić w sumie coś takiego. Dobra. I takie coś też jest git. Okej, lecimy. Dźwięk, mikrofon jest. Mam nadzieję, że wszystkie inne też są. W sumie czekajcie, zobaczę jeszcze, czy na pewno mam dźwięk z kompa. Tak, dźwięk z kompa też jest. No to spoko. Dobra. Generalnie jest git, tylko teraz tak. Jakaś mapa jest dostępna? Jest dostępna mapa, dobra. Niebieskie to jest czyste, czerwone to jest nieczyste. Tu jest jakieś przejście, tu jest przejście, tu są jakieś drzwi. Dobra, idziemy do tych drzwi.
Hello?
To jest w sumie pozamykane, więc tak średnio pewnie.
Is anybody here?
Jak macie jakieś tam pomysły czegoś, na przykład zobaczycie, że nie zrobię. A, tu też trzeba jakiś klucz. Zobaczycie, że coś pominąłem, czegoś nie mogłem zrobić, a macie jakiś pomysł, jak to zrobić, albo wiecie, jak to zrobić, to po prostu możecie napisać w komentarzu wskazówkę. Też bardzo chętnie tutaj sobie to poczytam. Co tu mamy? In loving more of those who survive with the vigor of lions, the nobility of unicorns and whose ultimate sacrifice.
Is as pure as the maidens of old. A tu są takie Laura Salman. Aha, tu są po prostu nazwiska. To jest taka regułka klasyczna, a tu są nazwiska, ok. Co ja tu mam zrobić? Jakieś zadania są wypisane? Notatka wprowadzająca. W imieniu RPD przekazuję gratulacje w związku z ukończeniem szkolenia. Uzyskane przez pana wyniki są zgodne pochwały. Aha, czyli po prostu ja jestem... A czyż nie, to jest 998. A tu jest... Proszę zgłosić się na szkolenie wprowadzające na posterunku w policji Raccoon City w piątek. Aha, czyli jest piątek 25 września. 8:00. Jakieś kurwa efekty dźwiękowe 3D mam w pokoju, 5D w sumie. Czyli ja po prostu jestem świeży policjant i przyjechałem sobie do Raccoon na testy, a tu się okazało, że jest apokalipsy. Okej. Już wiemy, znamy historię postaci na szybko. Tylko że ja tu coś mam zrobić, a ja dalej nie wiem, co ja tu mam zrobić, bo tu jest jakieś kurwa... A tu są wykrzykniki, ty. Wykrzykniki są, dobra, ogarnięte. Ogarnięte, tutaj coś, tak? A nie, to już jest w ogóle całkiem coś innego. I tu też coś mamy. O. Nie, to mi raczej nie pomoże. Tu pewnie trzeba znaleźć jakiś kod, który gdzieś będziemy mieli dostępny w późniejszych etapach. Klasycznie rzecz biorąc, coś takiego było chyba w konsolach na tych pierwszych częściach. Gdzie to kurwa jest, ty? No przecież ja już tutaj byłem. To co on mi tu każe znowu iść? Tutaj? Nie, on mi tak jakby każe gdzieś kurwa iść, nie wiem, o co chodzi. A drugi jest wykrzyknik tutaj przy tym o. No tak, ale tego też nie zrobię. Czyli to chodzi chyba o to i o ten pomnik. Aha. Nie mów, że ty tu idziesz, gościu. Nie mów, że ty tam idziesz, kurwa, nie idź tam. Nie bądź głupi. Nie chcemy tam iść. Kurwa, idzie tam. No debil w chuj. Że śmieciarki przeszły, nie? No debil w chuj. Pełen cymbał.
Aha, potrzebuję korka. To też kojarzę kiedyś z jakiejś, tylko nie wiem, czy to było z Residenta, czy z czegoś, że właśnie korki, a nie, to było w tym, w Outlastie takie coś było, z Outlasta przecież ja to kojarzę, że takie kody się ustawiało. To ciekawe, czy Outlast podpierdolił od tego, czy to podpierdoliło od Outlasta. Kurwa, po co on tu przylazł, cymbał? Kurwa, zaraz się coś się czuję, że się zesram przy tej grze. <laughs> Naprawdę, znaczy wiecie, jeszcze jakbym leciał na głośnikach, to jest zajebiście, nie? Wiadomo. Ale lecieć na słuchawkach i to na fullu, to kurwa nie jest za ciekawie. Ten chyba już nie żyje, jest taki rozjebany. Nie jest za ciekawie, to to... Nie, nie wygląda na takiego, co umarł. Wygląda na takiego, co... O nie, nie żyje, dobra. Amunicja do pistoletu, no zajebiście, wariacie. Kocham Kurwa, zawało dostanę, serio, mam... Ja chyba sobie okno otworzę, bo jest gorąco. <laughs> Ja pierdolę. A to już jest koniec, tylko ta jedna rzecz była, dobra, wychodzimy. Kurwa, to nie jest gra dla mnie. Pojebana akcja. Znaczy tam jak będą szły te, to... Albo słuchawki ściszę może? <laughs> Nie no, to jest tak żarty żartami, ale jak będą szły takie pojedyncze czy coś, to jest git, nie? Nie wiem, czy profilaktycznie mu przypierdolić w łeb? Główny hol, dobra. Czy lepiej go zostawić? W sumie tu jest trzech, to jakby tak zaczęli wszyscy wstawać, to mogłoby...
Jesus.
Kurwa, jeszcze policjant jakiś tam zajebany. Tu też coś trzeba.
Open up! Hurry!
Co tu?
Open up! Open this goddamn door! I'll get you out! Please! Give me your hand.
No dawaj, chodź tu, gościu.
I got you. Give me your other hand.
Ajajajajajajajaj.
Jesus Christ.
Ja pierdolę. Ale tu jest rzeźnia. Masakra.
No ale flaczki ma fajne takie. Można było zupkę z tego <laughs> zrobić. Notatnik funkcjonariusza. Aha, czyli to jest tak. Ta statua na środku potrzebuje 3 medalionów. I wtedy ona się otwiera i mamy przejście ewakuacyjne przez podziemie jakieś na parking podziemny i wyjście całkowite. Dobra. Czyli tu są kody. I mamy od razu kody do tych posągów. To ten chyba lew tam jest na górze, a tych dwóch nie widziałem. No dobra. Jest to do zrobienia, na spokojnie. Ja stąd spierdalam, bo to jest... O! Ty kurwa, jak mnie przestraszył. Pierdalam stąd. Ja pierdolę. Pierdalać. Jak mi ciśnienie zajebał do góry, ty. No debil w chuj, nie? Drzwi na łańcuch. No dobra, czyli ten... No ten nie przejdę, no co mam tu kurwa. A idzie cymbał jebany. Pierdolę, w co ja gram w ogóle? Co my tu mamy? Spray leczniczy, dobra, zajebiście. Mam wrażenie... Ale kurwa, ciśnienie to mam dalej wysokie, nie? Kurwa, to jest jakiś ten śmieć. Ciśnienie to mi ładnie tam wskoczyło. Czemu ja tam nie mogę przejść do tej... Jest stróżówka. To jest wszystko pozamykane, więc tak naprawdę... No nie wiem, wychodzi na to, że ja stąd już mogę cofać, bo tutaj nic więcej nie zrobię. Chyba że w tej stróżówce coś jest, czego ja nie zobaczyłem. I pozwoli mi otworzyć tamte drzwi. Nie wiem. Kurwa. Ło, ja pierdolę.
Jesus! They're everywhere!
No debil w chuj. No już byłem. Ja pierdolę. No to jest zjebane. Tu... Ło!
What the?
Kurwa, nie ma amunicji, wypierdalam stąd. Wyłaź gościu, spierdalaj stąd czym prędzej.
Wow. Ja pierdolę, ty. Wal go w łeb, wal go w łeb.
Watch out!
Ja pierdolę. Zawał jak chuj zaraz będzie, nie?
You're safe.
<laughs> Jest jakiś gościu.
For now.
Thanks.
Marvin Branagh.
Leon Kennedy. There was another officer I
Muszę się napić wody.
Here. <clears throat> I'm sure you did what you could, Leon.
Does anyone know what started this?
Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful.
Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner.
You're here now, Leon. That's all that matters.
Okay, Lieutenant, I'm ready.
Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick.
This is good news. We can get you to a hospital.
No, no, I am not the priority here.
Lieutenant, I'm not just gonna leave you here.
I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I just slow you down. Now, you'll need this.
I can't take him.
Stop. And don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. You take it out, or you run. Got it?
Yes, sir.
Ciekawe, czy go ktoś wpierdolił, czy gościu dostał po prostu, nie wiem, odłamkiem albo coś, nie? Taki w sumie rozjebany, flaki prawie mu wypadają. O, kosę dostaliśmy, zajebiście. Kosa widzę, że ma chyba określoną ilość życia. Aha, dobra, to akurat wiem. Ty. A jak się to wyłącza? W sensie, żeby... No dobra, nie chcę. Czemu z nożem biega nie O, jest, dobra. Nie. No nie biegaj z nożem, ty kurwa głupku. Czemu? No patu. No debil w chuj.
No schowaj tą zjebaną kurwa kosę, po chuj ty z tą kosą chodzisz, idioto. No debil pełen, nie? Dobra, weź to kurwa odłóż, gościu, bo jesteś... Zdejmij to, jesteś pierdolnięty. Okej. Teraz kosą chyba to możemy zrobić. Tak jest.
This is not how I imagined my first day.
Czekaj, tam był ten lew, co mieliśmy ogarnąć. To też pamiętam. Trzeba go szybko cyknąć. Jak tam było? Pierwszy to był lew. Okej, to to. Lew, źdźbło i ptaszek, dobra. Lew, źdźbło i ptaszek. Tak jest. Dziękuję, dobranoc. Dobra, i to jak mnie mam, trzeba wsadzić tu w dół. Tak jak pisało, że do tej statuetki musimy takie trzy gówniane rzeczy znaleźć. Także my co to wpierdolniemy. Coś się ruszyło.
Elliot was right.
A ja oczywiście z racji tego, że udało nam się odblokować pierwszego medalionka, zachęcam do...
Yeah, passage isn't open yet.
No i wtedy wszyscy będą szczęśliwi, ja najbardziej. <laughs> Dobra. W głównym holu coś mamy jeszcze ogarnąć. Tu jest w ogóle to wejście, ale tego nie mogę. Stróżówki nigdzie nie przejdę, bo się nie da. Tu jest jakieś... Co to kurwa jest? Tu jest jakaś rzecz do zebrania. Naboje, to chyba ten gościu mi chce coś dać. A nie, to jest... A jest, tak, rzeczywiście. Naboje. Okej, 6 naboi. Zajebiście dużo w chuj. Normalnie powiem wam szczerze, że dobrze w chuj. Drugi zapis to jest nasz. 6 naboi. Co ja tu mam teraz zrobić? Ten hol jest dalej nie ta... O, to jest jakaś skrzynka jeszcze. A to jest ta skrzynka chyba, do której możemy zrzucać różne itemsy. Mamy coś tam w ogóle? Aha. Po prostu z dodatku mamy takie coś, że... Z dodatku mamy coś takiego. Czemu mi tą klamkę ten trzyma cały czas, kurwa, zjebane? Przecież to jest głupie, nie? W sensie... No na chuj on to wyciąga, idiota. Da się to jakoś schować? Nie chcę z tym biegać, ja chcę z bronią, zwykłą klamkę chcę mieć.
Dobra, czaty zróbmy tak. Napiszcie mi na dole, jak to kurwa ogarnąć, bo zaczynam się niepotrzebnie denerwować. Ja to zdejmę w pizdu. Napiszcie mi w komentarzu, jak ogarnąć to, żeby on atakował kosą, a nie żeby kurwa z nią chodził cały czas, jakby komuś chciał zajebać, nie? Bo to jest cymbał w chuj. I tego nie ogarniam. Dobra, tu już chyba nic ode mnie nie chcesz, gościu. Spróbuję jeszcze tylko tutaj na górze. Nie, no tu nic nie ma. Czyli po prostu ten wykrzyknik to jest ta statua, o nią chodzi. Dobra. Górą nie będziemy gdzie szli, bo nie ma takiej potrzeby, przynajmniej na razie. Przejdźmy się tam do tych otwartych drzwi. Zobaczymy, co tam ciekawego jest. Amunicja, zajebiście. Ile sztuk? 11. No to spoko, już coś tam można będzie postrzelać. Chociaż w sumie, kurwa, w tej części to jedną sztukę zabiję co najwyżej. Recepcja, tu jest jakieś zioło jeszcze. Nie wchodź tam, kurwa, gościu, tam widzę, że jest niebezpiecznie. Jest jakieś zioło. Zioło też bierzemy. A stan postaci jak sprawdzić? Tutaj dobry jest, okej. Bi, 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 bi. No i chuj, zaczynamy zabawę znowu.
This is 73 Bird. Rescue heading east. The river. Touchdown at RPD. Minutes. I repeat.
Ja pierdolę, a ten skąd się wziął na górze w ogóle, ty? Co, ktoś go tam wrzucił? Ja pierdolę.
Oh, what the fuck?
Po chuj go trzymasz tak, kurwa. Po chuj go ruszasz w ogóle.
Huh? What?
Oho. Zajebiście. O kurwa mać. Ja pierdolę. Jak jebnę na zawał, to ciekawe, kto doda na internety, nie? Nie wiem, czy ja w ogóle dobrze idę. Czemu ten główny hol cały czas jest... Tam jest spray leczniczy do wzięcia. Dobra, za chwilę weźmiemy. I znowu wziął tą spierdoloną kosę. No co za kurwa głupek, nie? Że tu nie będę z kosą biegał, ty głupku.
A bo to jest tak jakby nie ten. Kurwa, nie ogarniam. Obejrzyj, skrót. Na jedynkę to dajmy. Skrót. Na dwójkę to dajmy. I że to jest tak jakby wchodził w ekwipunek z kosami, nie? A dlaczego ja nie mogę sobie... Którym się przełącza, że pomiędzy itemami? Kurwa, nie wiem. Nie mam pojęcia zielonego. Trochę tak na początku będziemy się męczyć, ale myślę, że damy radę z czasem. Ja w dobrą stronę idę? Nie, tu jest. Pierdalej. Nie no, się tu wiebie chyba. Nie, nie, nie wiebie się. A wiebie się, no. A dobra, to jest... To będzie przydatny przycisk, nie? Żeby Q się obraca całkowicie. To jest zajebisty przycisk. Kurwa, znowu coś słychać. Pierdolę. W związku z nagłym wybuchem epidemii organizowanym na posterunku prowizoryczne schronisko organizujemy. Policjanci zostali poinstruowani, że bezpieczeństwo obywateli jest priorytetem i naszym celem jest przyjęcie jak największej liczby osób. W nocy zostaliśmy zaatakowani przez jednego z uchodźców, w wyniku czego jeden z funkcjonariuszy poniósł śmierć, a trzech zostało rannych. Udało nam się szybko obezwładnić tę osobę. Przypuszczamy, że jej zachowanie było efektem załamania nerwowego pod wpływem stresu. Tak, pod wpływem koronawirusa. 26 września, czyli ja nie dotarłem tutaj 25, bo już jest 26, to chyba tam on coś tam gadał, że tydzień później. A posterunek został dziś zaatakowany przez tłum, w wyniku czego zginęło wiele osób. Kilkorgu z ocalałych udało się znaleźć schronienie za roletami, jednak zostaliśmy otoczeni i wydostanie się stąd może być trudne. Nie wiadomo, czy uda się naprawić sprzęt i nawiązać łączność, więc póki co jesteśmy odcięci od świata. Około 27, około 13 po zachodniej stronie posterunku doszło do kolejnego starcia. Zginęło 12 osób, przetrwać udało się zaledwie garstce. Zapanował tu kompletny chaos. David Ford. Okej, panie David, co mnie to obchodzi tak naprawdę? Co mnie to obchodzi, jak tutaj każdy chce mnie zjeść? Tu coś mamy, co tu mamy? No, amunicja, zajebiście w chuj.
Jeszcze coś tu jest? Tutaj coś jest na tablicy. Mapa komisariatu, parter. O, to się przyda. Co ty gadasz, że ja teraz wszystko widzę? Ej, zajebiście. Tylko że tak, tutaj jest wyjście ewakuacyjne, ja się tutaj nie mogę dostać, tędy się też nie mogę dostać, to jest pomieszczenie socjalne. Wschodnie biuro też jest zablokowane. No tak naprawdę jesteśmy w dupie, dopóki się nie przedostanę do wyjścia ewakuacyjnego, to tak naprawdę tutaj kotłowni to wszystko jest, sala obserwacji, sala przesłuchań też jest odcięta. Ale tak, czekaj, na dobrą sprawę archiwum, zachodnie biuro, pokój dyspozytorni i ciemnię mamy dostępną. I to jest do zrobienia. I to jest do zrobienia. Tu jest coś do zrobienia też. Gdzie ja przejdę? Przejdę na pokój z dyspozytorni. A może ja bym tutaj najpierw poszedł? To chyba będzie łatwiej się wyjść jak coś. Aha. I to już jest 26 minut. Nie ma co przeciągać. Wiadomo, 20 do 25 to jest maks. Także dzięki za obecność. Łapka w górę, subik, komentarz i tak dalej, i tak dalej. Co by mi się chciało, a wam się nie nudziło. I oczywiście zachęcam do jednej ważnej czynności.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
I tym miłym akcentem żegnam się z Państwem. Siema.